Dzień dobry moi kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z House Flipper dwa. Dokładnie tak, wielki powrót do House Flippera, ponieważ wyszła druga część. Niedawno na streamku graliśmy sobie w demówkę, a teraz zaczynamy totalnie, totalnie od zera, właśnie w House Flipper dwa. Jeżeli cieszysz się, że seryjka powraca na kanał, to oczywiście lajkaczyk jak zwykle niech powędruje pod odcinkiem, odsyłam do subskrypcji kanału, moi drodzy, i wyczekujcie oczywiście kolejnych odcinków. Normalnie, seryjka, lecimy. House Flipper, wybierz profil, lecimy, tworzymy. Będę się nazywał Rysz... Ru, Ruszard, chciałem. <laughs> Ry, Ryszard, ty draniu! Tu mamy Hanna i mamy David. Dobra, to, to nie jest David, to jest Ryszard! Zapisz profil, lecimy normalnie, wgrywamy, nowa gra i lecimy. Cóż się będzie działo? Zobaczymy, czy będziemy zaczynać od tego, co było typowo w demówce, czy nieco inaczej. Nie mam bladego pojęcia, jak to będzie wyglądało. Zobaczymy. Oho! Szósta rano, budzik. Weto mnie wyłącz. Okej. Pinnakowe. A, obra- obracaj, prawo, lewo, no, no, to tak się odwraca, no, W to się wstaje, okej, dobra. Tom Marino dzwoni! Nie przeszkadzaj mnie teraz, poczekaj. Ja tu muszę przecież...
Hello, stranger. Gotta say, I wasn't expecting a message from you, but I'm glad you reached out.
Odrzuciłem to!
So, you're back in Pinnacove, you need a job, and your first idea was taking part in fixing the Driftwood House? Ambitious.
Prawdopodobnie.
But I'm afraid I don't have good news. The town council put the renovation on hold, which is a shame. Turning it into a community center was such a great idea, and now all we have is the ugliest house on this side of the coast.
Aha. Aha.
It's a long story.
Aha.
The point is, this renovation isn't happening now. But don't worry, I got you another job instead.
Mhm.
It's not as prestigious, but everyone starts somewhere, right? Check your email for the details. And don't be a stranger again.
Okej! Zakładka maile. Pierwsze zlecenie już na ciebie czeka, by je znaleźć, wciśnij tab i otwórz zakładkę maile. Pamiętaj, aby często tam zaglądać w poszukiwaniu nowych zleceń. Dobra, czekaj, co to jest? Przyciągaj do siatki? Dokładne ustawianie? What? Podnieś! Rozmontowuję to wszystko. A, mamy dokładne ustawienie, że możemy do pikselka, albo mamy coś, co nam będzie... Dobra, bo, bo ja to, bo ja to rozmontowałem, to chyba tak kurde nie powinno. Czekaj, tak powinno być, okej. Dobra, ale ja tu widzę, że tu już będzie dużo, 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 dużo opcji. Słuchaj, tu leży, tu leży, tu leży. Gdzie ja jestem w ogóle? Dobra, jak ja mam ustawienia, muszę sobie to dostosować. Ultra jakość, o mój Boże. Dajmy se na bardzo wysoką. Czy to mi troszeczkę poprawi? O, teraz jest płynniej, zdecydowanie, a wcale nie jest jakoś tak turbo e, brzydko. Dobra, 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 rozumiem. No to tab. O mój Boże, ile tutaj jest elementów. No, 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 no. Wow, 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 wow. Okej, dobra, będzie ciekawie. Maile. Damn, jakie to jest duże. A, bo tu jesteśmy. Pin, pinakowe. Suburbs. Okej, no to wchodzę tu. To mówisz, że chcesz zostać fliperem. Mhm.
W sprzedaży takiego jednego domku i chwilowo panuje w nim totalny chaos. Potrzebuję kogoś zaufanego, żeby pomógł mi to posprzątać. Pierwszy i ostatni raz pracowałem z nową dekoratorką wnętrz. Stanowczo przesadziła z ozdobami i zostawiła otwarte okna, żeby wpuścić nieco świeżego powietrza. Co nie było problemem. O, co nie byłoby problemem, gdyby tylko szop nie uznał tego za zaproszenie do złożenia wizyty. Efekty widać na zdjęciach. Także jeśli szukasz okazji do sflipowania domu, ten naprawdę tego potrzebuje. Ale ogółem prosta praca, łatwa kasa. Witaj z powrotem w domu, Tom Marino. No to zaczynamy zlecenie, słuchaj, od razu z grubej rury. Mamy do zrenowacenia, do sflipowawienia, sflipowienia, sflip... No trzeba flipnąć dom, rozumiesz? Podstawy zleceń. Oto kilka rzeczy, które należy wiedzieć przed rozpoczęciem pracy. Żółty, taki, taki wykrzyknik, oznacza, że w pobliżu znajdują się zadania. Aby zobaczyć szczegółową listę zadań, wciśnij Tab. Różne zadania wymagają różnych narzędzi, aby otworzyć menu narzędzi, użyj prawego przycisku myszy. Nie wiesz, jak używać swoich narzędzi? Rozejrzyj się za książką z Bobrem Bessie. A nie może być Bober Bob? Halo! Bober Bob, jaki Bessie? Nie znam żadnego Bessie, wydupcaj! E, otwórz ją poprzez wciśnięcie E, aby znaleźć wskazówki do używania narzędzi. Nie możesz namierzyć ostatniego śmiecia? Wciśnij Q, aby aktywować zmysł flipera. <laughs> Podświetli on każdy element zadania związany z narzędziem, którego akurat używasz. Wykrzyknik ważny, tab, lista zadań, prawy przycisk to jest narzędzia, E to jakiś tam kurcze pod, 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 bobra i Q to jest zmysł flipera, słuchaj. Mam, mam, mam ten zmysł, teraz to nie działa, słuchaj, teraz, teraz mój zły zmysł nie działa. A tu mam, no dobra, cześć, zebranie śmieci. Ło, jak ja skanuję, kuźwa, scanning, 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 normalnie, czaisz to? Jakie szalone rzeczy, mycie. Narzędzie flipera i ręce. Dobra, czyli rozumiem, że zbieranie śmieci. Jestem gotowy, a zobaczmy sobie jeszcze zadania. Śmieci mamy dwadzieścia siedem, plamy dwie i tutaj mamy co? Takie powiedzmy, że rysunkowo coś tam, coś tam, nie wiem, o co z tym chodzi, że do śmieci co, nie mogę władowywać pizzy, o to chodzi, a to nie wiem, co to jest. Dobra, a, a pod E? Pod, pod, pod E miało coś być, ale to teraz nie wiem. Dobra, uwaga! Jesteście gotowi? Bli... O, to, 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 aha. Przepraszam bardzo, ja, ja chcę, ja chcę... A bo to jest worek śmieci typowo, ta? No to kuźwa bliep, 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 bliep. A zamknąłem teraz worek, tak? And what next? A i teraz mamy pełny worek. Czekaj, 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 poczekaj, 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 poczekaj. To se podniosę, to se postawię i teraz rozumiem, że mogę wyrzucić. Tak, mogę wyrzucić, dobra. Za dwieście punktów, kuźwa, nie trafiłem. I ha! Teraz trafiłem, let's go! I tu jeszcze raz. Eee, Michael Jordan normalnie, dobra, jest, jest, git, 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 git. No, proszę mnie, kuźwa, co to za niewidzialne ściany mnie tu trzymają, ty, ej, co? Aha, tu dalej nie mogę pójść. Takie rzeczy, tak? Tu mogę, ale tutaj dalej już nie mogę.
A tutaj taka ładna okolica kolorowa. Dzień dobry, sąsiedzi. Okej, dobra, no to... Moment. Otwórz worek i kuźwa, bliepujemy dalej. Bliep, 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 bliep. Ja to chyba sprzedaję. Bliep, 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 bliep. Eee, worek mi się zapchał. Do kosza z tym. Ha! No. Dobra, nie wyszło. Bliep, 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 bliep. Wciąż mam dwa śmieci do zebrania. Gdzie? To miał mi pomagać ten zmysł cały, a on mi w ogóle nie pomaga. Tu jest. Bliep, bliep. Miałem to pod nogami. Okej. Zamykamy worek, wrzucamy do kosza. Kuźwa, powiedziałem, wrzucamy do kosza. Kuźwa, powiedziałem, wrzuc... Kurde mać, te sterowanie. No wrzuć ten worek! Ja. Dziękuję. Tu był jeszcze jeden. Czy on zniknął? On wyparował, nawet nie musiałem go trafiać. Okej, dobra. A tu jest odnośnie tego, żeby czytać, tak? Zbieranie śmieci. Dobra, już mi tak nie ucz, kuźwa. Okej, co my teraz mamy do zrobienia? Musimy powycierać te, nie? To jest co to jest? Narzędzie flipera. Do sprzedawania po prostu to jest. No to... Mogę sprzedać? No jest okejka, że mogę. Tego nie mogę, a to mogę. No to kuźwa sprzedaję, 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 nara. Yy, co tu jeszcze mogę sprzedać? Tego nie mogę, tego nie mogę, tego nie... To mogę sprzedać. Mm, tego nie, tego nie. Co mogę sprzedać? Co mogę sprzedać? Grzejnik, kuźwa, chciałem sprzedać. Czy on taki żółty? Tego nie, tego nie, tego nie. What can I have sprzedać? What, what can I, uh, what, what can I, no what? O, to, to mogę, to, to też mogę, to też mogę, bo to wszystko jakieś takie rybowate takie, to się trzeba przyzwyczaić w ogóle, jaka dziwna, dziwna taka lepsza ta grafika. Oho, ho, ho. Tutaj, tu sprzedaję. Trzy rzeczy jeszcze do sprzedania, a? Bo to mi kuźwa pokazuje, co mam sprzedawać, co ty gadasz? O, to też se sprzedam. To się nie liczyło. Przepraszam bardzo, gdzie tu jeszcze były jakieś rzeczy? Ja nie rozumiem troszeczkę tego, że mi pokazuje, a nie, bo to mi pokazuje ogólnie zadania, to mi nie pokazuje tego aktualnego, co ja mam. E, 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 E. Oszukujecie mnie. Oszukujecie mnie. Gdzie to kuźwa jedno dwie... Halo? Dwie rzeczy do sprzedania. No i weź to szukaj, ty. To, to i, i to. Sprzedałem. Okej. Dobra. Mamy, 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 mamy zrobione, zrobione, zrobione zadania. Okej, super, fajnie. Co te, co, co, te, co teraz? What, what next? What next? What next? Plamy. No wiadomo, kuźwa, że plamy. Dobra, wybieramy mycie i szuruburu, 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 szuruburu. I ja pierdzie, jak ja to będę szorował przez pół dnia. Szoruj, szoruj, że to. Ja pierdzielę, panie, jak dobra, jak to wyparowuje magicznie w ogóle, ty. Tu wszystko trzeba wyszorować, tutaj też trzeba wyszorować, tu trzeba wyczeć cudy, wszystkie kurze pościeramy, słuchaj. Kuchenki, nie kuchenki, zlewy, dobra, tutaj też, tutaj też. Jeszcze jedna plama gdzieś została. Gdzie? Kuźwa, gdzie? Tutaj? To się liczy? To się nie liczy. Tutaj? Aha! Dobra, teraz lecimy dalej. Dobra, fajnie nam to pokazuje jednak, podoba mi się to. Normalnie zadrapania też se zetrzymy. A co? A co? Magiczna gąbeczka, słuchaj. Gąbka, która wyczyści dosłownie wszystko, każdą powierzchnię. Tu jeszcze okna trzeba umyć, ale to, to chyba jakiś inny środek będzie, nie? No już, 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 już. Ile tego szorować będę? Ty, gdzie to jeszcze? dziesięć plam, no kuźwa, w którym miejscu? Tutaj, tutaj, bo to się też liczy, tak? Bo to jest jako, jako ten, jako, jako, jako salon, jako, jako przedpokój, jako coś tam, nie? Dobra, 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 lecę dalej, lecę dalej. Boże, ten shop miał strasznie brudne te. Zdupcaj mi z tym! Klient jest zadowolony z twojej pracy, możesz teraz zakończyć zlecenie i otrzymać wynagrodzenie. Ja zauważ, że jest dopiero jedną gwiazdkę z trzech. Jeśli będziesz pracować dalej, dostaniesz więcej gwiazdek, bardziej uszczęśliwisz klienta, więcej zrobisz. No kuźwa, wiadomo, że nie porzucę roboty w trakcie, jak to nie jest w ogóle zrobione. Halo? Jak to tak można? To trzeba konkretnie, konkretnie sto procent albo, albo nic, słuchaj. Dobra, tu trzeba jeszcze mi plamy pokazuje dziesięć. What the hell? Tutaj w ogóle go nie było chyba w tym pomieszczeniu. A nie, przepraszam, jakieś zadrapanie. No nie dostał się do sypialni. Całe szczęście, ale podrapał drzwi, słuchaj. Dobra, okej. Teraz pytanie, czy ja tu jeszcze coś, bo tu są takie malutkie, takie, kurde, to łatwo przeoczyć, bo jak ja nie, do, nie, nie doczyszczę, to to zostają takie maciupkie, maciupkie te. O, dobra, jest zmysł, faktycznie działa, dobra, patrz. Czekaj, czekaj. Teraz tu nie, tu, tu już, a tu jest, patrz, mogę, mogę, mogę? Nie, to z zewnątrz chyba. Nie? A nie, umyj okno, czekaj, było, było. Umyj okno. Aha. Jest, dobrze umyte, elegancko. Dalej, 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 dalej. Dalej, dalej, zmysł obserwacyjny flipera, słuchaj, let's go, czyścimy to. Tak jest, tak jest, tak jest. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, dobrze, teraz tutaj jeszcze, superancko, elegancko. Dobra, mamy to. Ty, a bo tu śmieć jest! O, nie ze mną te numery bliep. Dobra, okidoki, co tu jeszcze? Kuźwa, tu jeszcze nabrudził. Płaszczysz, kochany, co za szop. Dobra, to wyczyszczone. Co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Gdzie? Gdzie tu brudne jest? Gdzie? O, cię panie, tutaj udupcone. No tak, zapomniałem o łazience. Dobra, na spokojnie, na spokojnie. Jakiś płyny powylewał, ciul wie o co chodzi. Tutaj też jest okno do umycia. Tu jeszcze, aha, bo on koniec, koniec końców o, oknem wyskoczył, tak? Dobra, i teraz jeszcze okienko, dawaj. I psiu, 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 psiu. Jest umyte pięknie, aż lśni trzy gwiazdeczki normalnie, rozumiesz, tak o. Aha, mogę coś tu jeszcze posprzedawać w ogóle? Mogę, to se zarobię więcej dzięki temu, nie? I mogę w sumie swoją drogą odstawić ładnie. Czekaj, kuźwa, chłop, ale śmieszne dźwięki. Okej. Wyłącz ten telewizor, kuźwa, to to mnie denerwowało tak cały czas. Okej, dobra, tutaj mogę sprzedać, mogę, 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 nie mogę, nie mogę, nie mogę. Normalnie lampeczkę też sobie odstawimy ładnie, żeby była tutaj, o, pryk, dobra, elegancko. Tutaj gazetka ładnie, centrum, słuchaj. Klapka mogę też? Mogę, kuźwa, klapeczek tutaj jeden, pyk i klapeczek tutaj drugi. Bardzo ładne to ustawianie jest, podoba mi się, bez kitu. Czy to nie jest na, na odwrót? Nieważne. Dawaj tego kwiatka ładnie tutaj ustawiamy, czekaj, bo na czerwono mi się świeci, a tu jest dopiero na zielono. Co to za wielki kwiacior? Dobra, niech będzie. To, to też z powrotem tutaj, to ładnie tutaj. O, pięknie. Widzisz, jak poustawiane ładnie?
Tu superancko, elegancko, dobrze, tu już poustawiane, tu już poustawiane, dobrze. Zamknij te okna, kurde, żeby znowu jakiś shop nie przyszedł. Tu ładnie gąbeczka niech będzie. O, dziękuję. Albo nie, w sumie, przepraszam, tutaj powinno być. O, to, to, o, to, to, dobra, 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 ładnie, ładnie. Bardzo ładnie. Tu proszę zamknąć, tu proszę zamknąć. Tu zamykamy, dobra. Tego klapka dawaj bardziej tutaj w sumie. Nieważne, który prawy, który lewy, słuchaj. Po prostu niech se stoją. To co to jest? Miska, miska, proszę bardzo, tutaj. I pięknie poukładane, widzisz? Widzisz? To jest kuźwa czyszczenie na, na sto procent, a nie tam jakieś, dobra, już możesz zrobić zlecenie, ble, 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 ble. Nie ma, kuźwa! Dopóki nie jest wszystko gotowe, to, to, to tak nie będzie. Tu proszę ładnie poustawiać, kuźwa, komputera. To ja mogę go sprzedać w sumie? On by cenny był, nie? Nie mogę, kurde. To nie, to, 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 to nie symulator złodzieja, ale ja i pamiętaj. <laughs> Dobra, zamykamy ładnie drzwi, słuchaj, tutaj. Coś jeszcze? No, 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 zamykamy elegancko. Tu jeszcze poprzewracane świeczki, no przecież jak to tak poprzewracane świeczki mogą być, no, no to tak nie może być, słuchaj, tu zamykamy okienko, tutaj świeczuszka, proszę bardzo. Papier toaletowy porozwalał, no co za luj. Czekaj, mogę go tu, o, pynk. Swoją drogą, kurde, rolki białe i rolki różowe, no nieźle. A to co? Nie wiem, ale to jest jakaś... No niech będzie tu na przykład, nie? Dobra, dobra, dobra. No i teraz jest ładnie poukładane, słuchaj, dobra, teraz można zamknąć. Powiedziałem zamknąć, gdzie, gdzie są drzwi? Łe, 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 tu są drzwi, dobra, nieważne. Tu mamy ładnie pogarniane, tutaj ładnie pogarnia. No kurde, i teraz tu można wychodzić, co nie? No, no i superancko, elegancko, dziękuję bardzo. Jakby... No, tego nie potrzebuję. No i teraz jest picobello. Nie, coś tu jeszcze przewrócone było, czekaj. Kwiatuch, tak. Teraz jest pięknie. Shift Enter i zakończamy. Dobra. Zakończyć zlecenie. Na pewno chcesz teraz zakończyć zlecenie. Zarobisz dwa tysiące dziewięćdziesiąt siedem. No, no, no. Tak musi być, słuchaj. Ale mam trzy gwiazdeczki. Pięknie. Zarąbiście. Pierwsze kroki. Aha. Okej. Rozumiem, że teraz... Co tu mam? U, czytaj. Bez względu na wszystko pamiętaj, że cię kocham. O, jakie to sweet. Normalnie jakby tu moja żonka specjalnie mi info napisała, nie? No, gdzie ja w ogóle, kuźwa, w jakiejś szopie żyję? Gdzie ja tu to jakiś kuźwa napoje, to jakiś tego, to... Co tu się kuźwa dzieje? Jo pierdziele, jaka chałupa, ty! Co to, to, to? Przepraszam, bo a mogę to posprzedawać? Mogę. No kuźwa, sprzedaj, bo to brzydkie jakieś tam obrazy, co, co, co. Ja se to sa-, ja se to sam, ja se to sam ogarnę, co to jest? Nie udało mi się wykończyć dodatkowego pokoju miłej zabawy, okej. Dziękuję za zdjęcie ze mnie tego ciężaru. I, i sio, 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 sio. Okej, dobra, co, co my tu... Co to kuźwa za płytki? Są najbrzydsze płytki, jakie w życiu widziałem. Eee! A fuj! Okej, no i o panie, co tu się kuźwa dzieje? A tu trzeba posprzątać. Halo, mogę posprzątać? Nie mogę? Co to jest? Jeśli chcesz, może zająć dużą sypialnię. No kuźwa, oczywiście zajmę, a to, to wszystko będzie moje. To jest wszystko moje. Can, can I, can I wyrzucić to? Czekaj, bo tu jeszcze coś jest. Egzamin Toma.
Wyrzuć. <laughs> Wyrzuć. Nie mogę tego. Czy ja mam to ścierać, kuźwa? No szkło raczej nie zetrę, nie? No tak raczej nie. Włącz, no se lampkę włączę. No po kiego grzyba? Weź, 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 weź. Nie no, tak brzydka, nie no, weź to sprzedaj. Ja nie będę takiej brzydkiej tej trzymał. Co ja sprzedałem? Dywan! Dobra, nieważne. Stare łóżko, okej. Stare jakieś e, e, coś, to też uschnięte jakieś tam kubeczek, nieważne. To jakaś komódka, tu też, to też do wywalenia, to też, to te, ja se sam kuźwa tu u, u, upiększę. Przyostro... Weź mi wydupcaj z tym. Co my tu? Ja pierdzielę, ile tu notatek jest w ogóle. Co to jest za dom? Czy ja mogę wreszcie usunąć to szkło, czy ja kuźwa nie mogę? Czekaj, bo tu będzie jakiś odkurzacz pewnie, nie? Czy coś, że hej, odkurzaczem możesz pozbyć się szkła albo coś. No nie mogę, no nie mogę zebrać tak. No kuźwa, ewidentnie, ewidentnie jest tu problem. Weź tą łazienkę, dobra. Tu na razie posprzątane, co mamy tu? Ja pierdzielę, co tu się dzieje w ogóle? No tak, no tak, no widać, no, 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 no. Rozwałka na całego, słuchaj. Okej, dobra, co mamy na dole? Tapety w zebry i w papugi. Ktoś miał fantazję, ci powiem, no ktoś miał fantazję so much. Ale ile tu jest przestrzeni, jaki garaż w ogóle malutki, ty. Co, tu skuter mam zaparkować? Czy to takie wąskie, że to tak, daj, daj spokój. Tak tu niczym nie wiedziesz. Nie no serio, maciup, ma, maciupki ten. No, wsiądziesz i co? I, i jak wyjdziesz? Masakra. Good morning, my neighbors! Dobra, bo się trochę przestraszyłem, bo mi program normalnie, jak w momencie jak się, jak krzyknąłem, to to się po prostu wziął, jak tak jakby wyłączył, ale cały czas nagrywał. Już myślałem, że, że po prostu nie będzie działać. Nieważne, nie było tematu, dawaj to bliep, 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 bliep. Aaaa, bliep, bliep. O, do kosza! O, Najpierw przydałoby się otworzyć ten kosz, co nie? A dopiero potem wrzucić do kosza. Jej. Bliep. Hajdoken. O ty kurde. Czekaj. Shurioken. Dobrze. Dyryryryry. A mnioken. Dobra, jest. Bliep, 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 bliep. Mm, mm. Bliep, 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 ha, bliep, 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 bliep. Dobra, posprzątane, powyrzucane, rozumiesz, normalnie jakieś notatki tu były, ale no już je wyrzuciłem, więc generalnie no... O nie, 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 bliep, bliep, wydupcaj, to, to, to nie będzie. Absolutnie, nie, nie zezwalam. Ale tu jest syf, panie, jeśli musisz coś naprawić, narzędzia są w garażu. Okej. I tu mamy kolejnego maila. Lecimy. Tyle do wypakowania. Witaj ponownie, dzięki za pomoc ostatnim razem, a że tak świetnie sobie poradziłeś, mam dla ciebie kolejne zleconko. Pomogłem znajomej kupić nowy dom i wygląda na to, że teraz potrzebuje pomocy z rozpakowaniem swoich rzeczy. Poniżej możesz przeczytać jej wiadomość. Trzymaj się. Cześć Tom. Uwielbiam ten dom. Jest tak przytulny. Tak długo mieszkałem w starym miejscu, że zapomniałam, ile pracy wiąże się z przeprowadzką. Skąd biorą się te wszystkie rzeczy? No, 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 no się biorą. Się komikuje, to się biorą. Szczerze to żałuję, że nie mogę wynająć kogoś, kto rozpakuje to wszystko za mnie, chociaż w sumie to całkiem spoko pomysł. Miałbyś jakiegoś ochotnika? Ściskam cieplutko, June. No dobra, zacznij zlecenie, w takim razie rozpakowywanko będzie. Nie ma problemu, słuchaj. Bliep, nie mogę bliepnąć. I cannot bliep.
O! Wyrzuć to! Kuźwa, i tu, tu, dobra, bo to jest poczta, to, to, to... Znaczy nie poczta, tylko gazeta. Chadzia! Mm, ha! Yeah. Ha! Poczyścimy od razu trochę, bo tu widzę, że szywki łaj mogiła, panie. Tak nie będzie. Nie na mojej zmianie, słuchaj, ja będę, ja będę takim dobrym, ja będę takim dobrym maker.
Hi, June here.
What you want? Nie jestem włamywaczem. E, do usług tą wysłą sprząta i sprzątaczem, jak widzę, milcz. <laughs>
Because Tom told me you are. I'm calling to apologize for the state of the house. I didn't expect him to act so fast, and I left quite a mess on my way out. <laughs> Or maybe, gosh, I feel a bit awkward to ask, but since you're already dealing with my stuff, could you also clean the house?
Ja, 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 ja.
Cleaning great to make space for my things. Can't believe living out of boxes finally ends today. Thank you so much for your help. Bye!
Okej. Nie ma problemu, bliepnę co trzeba, słuchaj, bliep, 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 bliep. O, bliep, bliep, skanuję, skanuję śmieci, bliep, skanuję, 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 bliep, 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 a, bliep, bliep, o, a, a, bliep, a, bliep, bliep. O, bliep, punkty ulepszeń. Nie, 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 nie denerwuj mnie teraz, ja tu muszę kuźwa sprzątać. Bliep, bliep, bliep. O, o, a, je, o. I don't see any bałagan tutaj. Dobra. Piu. Dobra, tab. Ulepszenia. O proszę, co my tutaj mamy. Proszę cię bardzo. Mamy mycie, mamy wynoszenie śmieci. I teraz generalnie z tego, co widzę, to to będzie się w taki sposób wbijało, że dana czynność będzie nam wbijała tą, ten punkt umiejętności. Czyli w tym momencie mamy cztery procent, zbieraj więcej śmieci. I tutaj mamy... Czy ja to mogę sam ulepszyć, czy to jest... Chyba mogę. Tak, i teraz to chyba... Teraz, teraz, teraz to chyba pykłem, nie? Czyli, że więcej śmieci na raz będę zabierał. No dobra, no to, no to, no to siema, no to zaznaczam. No problemo, słuchaj. Jakby zaznaczone i, i siemano. Dobra, dawaj to bliepuj dalej. Jest tu coś do bliepowania? Nie ma. Tu coś jest do bliepowania, tu coś jest do... O, kuźwa, tu jest, tu jest do wyrzucania. Ła! Na, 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 na. Eee, to, we, we, we tobie. I dobra, czekaj, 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 czekaj. Gdzie to kuźwa było, bo ja już się zgubiłem. Tutaj. E, Bliep, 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 bliep. To już chyba jest niepotrzebne. Okidoki. Tu mam kosz w ogóle. <laughs> Pod nosem miałem kosz, a ja specjalnie wychodziłem na dwór, nie? Dobra, tego nie mogę sprzedać, tego nie mogę sprzedać. Nic nie mogę sprzedać, ja bym wszystko ci sprzedał, kuźwa, jakbyś nie miała. Byś nie miała nic. Łehehehe. Co tu jest? What is this? Rozpakuj pudła. A.
Czekaj, czy ja mam to serio, kuźwa, w ten sposób, że wezmę tako i wezmę tako i wezmę tako? Normalnie do szuflady mogę... We, we to podnieś. Do szuflady mogę to dawać, patrz. Tu i to też. Normalnie tutaj, proszę bardzo, patrz. Pyk. I otwórz. Otwórz. Wyjmij, wyjmij, wy, wyjmij przedmiot. Kaczucha! Oj, shit. I kaczuchę damy tutaj. Co tu dalej? Co, co to kuźwa jest? Szminka jakaś. Boże, ja tu będę teraz wszystko to wyjmował, tak, pojedynczo. Ja nie mogę wyjąć wszystkiego na raz. Ej, co ty gadasz? Obróć. Nie, to tak nie mogę. Ja serio będę... Jo, pierdziele, ta panie, to ja będę... Kuźwa, ja myślałem, że to po jednej rzeczy będzie. Oho, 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 jakby się to nie mieści, kuźwa. No szkoda, że więcej tych kosmetyków nie masz, kobito. Dobra, i teraz mogę to, to wyrzucić, tak? Nie, nie, nie mogę. What am I supposed to do with, with this? With this? Can I drop this? Can I, can I? No. Dobra, tu, tu ci odłożę, tu. Nie będę ci wszystkiego wyjmował, kurwa, bo to wieczność będzie trwało. O nie, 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 dobra, to odpakuj, odpakuj, dobra, o, tutaj odpakuj, dobra, i teraz pyk. O kurde mole, co tu się dzieje? Aha, bo to jest ten. Hips. I tutaj, i hips, i tutaj. I dobra, to jest wypakowane, co to jest? Jedna jakaś tam rzecz i kolejna rzecz. Nie no, ogólnie fajnie się to układa, ale kurde, roboty jest tutaj w ciul. Natomiast muszę przyznać, że jak już się przyzwyczai człowiek do tych, do, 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 do sterowania, to to jest naprawdę, naprawdę spoko, nie? Uuu, a, o to chodziło! Okej, okej, okej. Dobra, dam ci papier tu, słuchaj, taki zapasowy. Tu masz jeszcze kolejny i tu masz jeszcze kolejny, jakby ci zabrakło. I tu masz jeszcze, kuźwa, kolejny. You know. Dobra, elegancko, czyli w ten sposób się to robi. O, panie, ile tu jest pudeł. Ja tu będę rozpakowywał tego. A gdzie tam to pudełko jest? To ono wyrzuciłem je w końcu? Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. I don't know. Dobra, co mamy tutaj? Patelnia, słuchaj, patelnia leci se tutaj. Dalej. Garnek, dalej. Kolejny garnek, dalej. Patelnia, zamknij. Cyk. Kuźwa. Czekaj, to jest ekspres do kawy normalnie. Ja cię tu, ja, ja cię tu nie mogę, to tu cię walnę. Nie. Kurde, jeszcze mikrofalę se pierdylnęła, no wiesz co? Ja nie mogę tego dać teraz, czekaj. To co to jest? What, what is this? Kawa. Ch- chyba kawa, wygląda jak kawa. Albo coś podobnego. Nie wiem, rozkładam to na półkach. I tutaj też. Jej! Nie no, jeszcze nie kończę zlecenia. Co ty? Tutaj trzeba to wziąć. Przełączyć tutaj, dobra, będzie. Tu jakieś kurde doniczunie, czy tam coś tam, nie? Jakieś kubeczki, kub kubeczki, więcej kubeczków, jej! I, i doniczek, i... Nie, to są kubki, kuźwa, to są wszystko kubki. Dobra, zamykam, zamykam. To wypakowane, to wypakowane, to wypakowane. Czy liczy się, gdzie ja to wypakuję na przykład? To jest bardzo interesujące. Na przykład jakbym wziął patelnię i ją władował do szuflady. I garnek, kuźwa, tak samo, nie? I normalnie garnek tutaj też. O, i patrz, jak schowane ładnie, widzisz?
Widzisz, jak ładnie schowane? Tu już nie mogę. Dobra, dam do innej. Pochowam ci to wszystko, słuchaj, nie znajdziesz tego później. Łe, he, he, he. Dobra, what next? Zadania, bo ja jeszcze nie wiem, bo tu jeszcze coś muszę do zrobić. Śmieci? Where? Uuu, show me, show me. Przepraszam bardzo, gdzie ten śmieć niby jest? Tutaj! O, ale ja mam dalej półtorej gwiazdki, a nie, a nie trzy. Rozpakowałem wszystko i wyłożyłem i jest kuźwa mało. Rozumiesz to? I tu mam wszystko i tu mam wszystko. Uuuu. Uuuu. Czyli to serio jest kuźwa różnica, gdzie ja to postawię chyba. Tak mi się wydaje. Czekaj, tu se damy, tu se damy na kawę, tu se damy, może, może to o to chodzi, nie? Może ja to muszę tak, nie no, tu bez sensu, to tu musi być tu, nie? Kubki do kubków, słuchaj. Że ja to tak na, na, na odpierdzie tak wy, wypakowałem, ale to ciężko tak tutaj tak, tak wcelować. A kurde, bo to a, od dołu jakoś muszę celować. Czy będę miał więcej gwiazdek za to? No kuźwa, nie widzę tego na razie. Czekaj, tu i tu. Może na przykład tak muszę układać to, gdzie jest pod daną kategorię na przykład, czy tam coś. Albo tu jeszcze. Ty, czekaj, bo to są takie te. Może tu na półkę na przykład. Ja mam się jeszcze domyślać, gdzie to, gdzie, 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 gdzie to rozkładać? O, weźcie. Ech, ech, jach, jach. No i dalej mam gwiazdkę coś. O, mnie denerwujesz już teraz, nie? Jakim ciulem mam tylko gwiazdkę coś? Wszystko rozpakowałem, wymyłem. Co, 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 co jeszcze ci nie pasuje, kuźwa? Co? Co? Przestawianie tego nic nie daje. Kuźwa, masz. Wyładuję to. To wyrzucę, albo sprzedam, albo coś. Tak serio to nie wiem, co ja mogę tu jeszcze zrobić. Skoro śmieci są wyrzucone. A kurwa, jeszcze to! Jedno pomieszczenie, żem przeoczył, matko bosko kochano. Dobra, to zmienia postać rzeczy, słuchaj, dobra, czekaj, to do szafy, cyk, dobra, co my tu mamy? Świeczucha, jeb, zegarek, jeb, obraz, jeb, drugi obraz, jeb, trzeci obraz, jeb. Dobra, teraz będzie więcej, słuchaj, książka, normalnie książka, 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 książka i kolej, kolejna książka i ko kolejna książka i ko kolejna książka. Aha! Dało się. Dawaj, bo to trzeba bliepnąć, bliep, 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 bliep. Dobrze. Teraz co mamy tutaj? Wazonik. I tutaj, kuźwa, nie wiem co to jest. I to jakieś rybcie, dobra. Rybcie, pypcie, rybcie. Jest! Teraz mamy wszystko. No i pocałuj tam je w dupala. <laughs> Shift Enter. Kończymy. Dziękuję bardzo. Trzy gwiazdeczki, tak ma być. <laughs> No i dobra, zrobiliśmy, moi drodzy, dwa zlecenia i pierwszy odcineczek, słuchaj, jest już ogarnięty. Ale kurczę, gierka jest dowalona. Jakby ja pamiętam pierwszego House Flippera, bardzo fajnie mi się grało, ale ten też, kurczę, coś czuję, że troszeczkę mi zajmie. Tym bardziej, że akurat tutaj mamy ten nasz taki pierwszy, powiedzmy, że dom, w którym zaczynamy, który jest zdecydowanie, zdecydowanie bardziej rozwinięty niż to było w przypadku tego pierwszego, tej pierwszej części, tak, gdzie mieliśmy taki naprawdę maciupeńki, maciupeńki domeczek, to tutaj mamy naprawdę ładny ten dom, tylko go trzeba, wiadomo, udekorować, pozmieniać tapety, pozrywać to wszystko, powymieniać i wtedy będzie git. Także będzie dużo sprzedawania, wywalania i, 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 i tak dalej. Ale to i więcej w następnych odcinkach. Moi drodzy, dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku z House Flippera dwa. I to tyle. Do następnego, miłego dzionka. Pa, pa!